Yo, siemano mordeczki, z tej strony DZ_TheBober, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj filmik, jak Lisu przechodził moją mapkę, więc zapraszam was do oglądania.
Halo, halo, siemanko wszystkim, witam z tej strony Lisu i to jest najmroczniejsza mapka Fortnite, jaką widziałem, tak zresztą widziałem po screenshotach, wykonał ją DZ_TheBober, tutaj kucający. I ogólnie jest to mapa Escape i tyle o niej wiem w sumie. Także ja tu widzę jakiegoś Chuck Jugga, jest latarka. Tej latarki będziemy tutaj używali do oświetlania sobie drogi oczywiście, do czego innego można używać latarki. I okej, mamy tutaj napis witaj w domu samobójców. Jezu, mam nadzieję, że ja nie zostanę jednym z nich. Ej, ja w ogóle nie wiedziałem, że w Fortnite jest... Co jest grane? Ej, ja nie wiedziałem, że w Fortnite jest latarka, tak by the way. Twoim zadaniem jest rozwiązanie całej tajemnicy domu oraz wejście na strych. Okej, musimy się dostać na strych w jakiś sposób. Tu słyszę skrzynkę. Ogólnie. Ale... Nie wiem, czy... O! Coś nacisnąłem. Dobra. Gdzieś jeszcze rodzaj, że tutaj umarła młoda dziewczynka, powiesiła się przez problemy rodzinne. Jezu, jaka to jest mroczna mapka, nie. Masakra. Ale duch wesoły ogólnie tutaj jest. Tutaj coś słyszę, ale tu jest jeszcze... Jo pierdziele, ale to jest creepy. Tu jest jakiś guzik w ogóle, co to jest za guzik?
To tutaj była kłódka do zablokowania, ale kliknąć guzik i już ci się otworzyły drzwi.
Aha, dobra, czaję, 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 spoko, dzięki. Dobra, jak czegoś nie będę umiał, widzowie, to Bober mi tu pomoże, także wiecie, nie będziemy w jednym miejscu stali pół godzinki. Ogólnie nacisnąłem tutaj jakiś guzik, aczkolwiek nie wiem, co on w sumie tutaj zrobił. Twoim zadaniem jest rozwiązanie całej tajemnicy domu. Tutaj się coś chyba pod schodami. Pod schodami chyba jest ze skrzynką. Czy ja mam się wrócić tutaj? Nie. Raczej nie. Ale ten głos jest głośny, masakra.
Ta latarka w ogóle jak hałasuje. Aha, czyli ja mogę przez to przejść, dobra, ja nie ogarnąłem.
Tak, no możesz, możesz.
Nawiedzony las, nawiedzony cmentarz. Gdzie tu pójść, nie?
Okej.
I to, i to brzmi creepy. Dobra, pójdziemy do lasu. Wow. Ej, to miał być Fortnite, a nie jakiś Outlast. Jak tu jest ciemno w ogóle! Widzowie, ja tutaj nic nie widzę, tu jest sama mgła. I jest jeszcze ciemno do tego, nie? Okej, tu jest jakiś guzik chyba. Nie, to jest jakaś lampka zielona. Okej. Czegoś tutaj musimy pewnie znaleźć. Coś trzeba tutaj rozkminić. Płot chyba nie będzie miał nigdzie dziury, wydaje mi się. On ma jakieś tam przerwy co chwilę, ale to jest takie chyba designowe bardziej. Tu jest jakiś portal. Nie, to wygląda jak portal, nie wiem, co to jest.
Jezus Maria. Okej, tu jest jakiś sprayik. Krzesełko. Tutaj nic nie zrobimy. Ja się boję. Ciekawe w ogóle, co będzie na końcu. Ciekawe, ciekawe. Dobra, nie wiem, co tu zrobić. Na razie chyba pójdziemy... Wait. Oho! Tu był tunel. Labirynt grozy. O nie! Proszę nie opuszczać labiryntu, dopóki nie znajdziesz M4. A, dobra. Czyli dostaniemy tutaj M4. Będę się czuł bezpieczniej. Ogólnie, Bober, ja mam tego Chug Jugga, ja mam go wypić, czy co?
No, radziłbym ci go wypić.
O nie, no nie gadaj, że będę się strzelał. No dobra. Ogólnie labirynty. Nienawidzę labiryntów. Masakra. Tutaj jakoś obeszłem naokoło. Tu nic nie ma. Jakby się dało jakieś na ten żywopłot wejść, nie? Ej, właśnie! Tu jest wejście jakieś. Wait, może to jest droga do...
To jest wyjście.
Co jest?
To jest wyjście.
Wyjście? W jakim sensie?
No, z labiryntu, ale najpierw musisz tą M-kę musisz najpierw no.
Aha, najpierw znaleźć M4, dobra. Czyli tu na końcu mam przyjść, okej. O, są skrzynki. Dobra, także mogę wychodzić. Ło, 930 amunicji! O nie, aż tyle mi będzie potrzebne? Mam nadzieję, że nie. Okej, wychodzimy z labiryntu w takim razie. No właśnie, tylko widzę nawet...
Na dół tutaj.
Tutaj, tak? Mam zeskoczyć?
Mhm.
Okej. Są strzałeczki jakieś. O nie! Tu jest otwarta przestrzeń. Czemu to mi... Jezu, myślę, że tu się zombiaki pojawią, bo... Zazwyczaj takie otwarte przestrzenie w grach... Jezus Maria. Zazwyczaj takie otwarte przestrzenie w grach sugerują, że będzie dużo potworów. Co to jest? Fu! To strzela! Okej, musiało dostać 3 bańki. Aż. Spoko. Niszczyć rzeczy nie mogę, nie? Pod schodami raczej nic nie będzie. Dobra, dobra. Co my tu mamy? Jest jakiś automat. Ktoś tu sobie jedzonko jadł, widzę. Spoko. Czy mogę tędy przejść? Co to jest? Jakieś fałdolce na tym. Na platformie? Nie wiem, nie wiem.
Fałdolc.
Jezu, jakie to jest creepy. Czy ja się wróciłem? Ja się wróciłem chyba, nie?
Tak.
Ale jestem dzbanem. Dobra. <laughs> Okej, lecimy na górę. Skip level. Aha, czyli to jest te przejście, o którym mi mówię, że jak nie dam rady przejść czegoś, to tu się idzie, tak?
Tak.
Dobra. I tu jest martwy punkt. To trzeba coś tu chyba wykminić. Tylko co takiego?
Kurde, dobra, to ja się może cofnę niżej troszkę.
Jest dobrze, jest dobrze.
Co my tu mamy? A ja chyba po tym muszę skakać. To mi wygląda na parkour. Tak mi się wydaje zresztą. Mogę ja to jakoś wskoczyć? Wait, wait, wait. Jakoś... Może z wyższej tutaj... Z wyższego tego, z wyższego poziomu jakoś. Tutaj. Raczej tu. O, o, o! Coś takiego pewnie. Kurde, ale to jest śliskie. Ten przedmiot jest strasznie śliski, widzowie, i ciężko na to wskoczyć.
<laughs> Strasznie ślisko.
Wydaje mi się, że tam trzeba iść. Dobra, jeszcze raz. Jump. Okej. Na wyższy poziom. Na skrzynkę. Dobra, kolejna. Git. Jeszcze parę przed nami. Dobra, najważniejsze jest to, żeby między skokami robić sobie takie małe przerwy, bo potem postać nie daje rady wyżej skoczyć. Dobra, przeszedłem gdzieś. Okej.
Jak coś, to ja sobie pójdę tutaj skipniętym levelem, dobra?
Ile ci... Dobra, dobra, to ty sobie przejdź przejściem, a ja przechodzę dalej. Tu jakieś wilki, dzięki którym skoczyłem. Ło, tu jest jakiś trap. Dobrze, że to zauważyłem. Aha, te strzałki mnie tutaj pchają, okej. Tam był skip level, rozumiem. Dobra, tu musimy zbejtować trapika. Czekajcie. Dawno tego nie robiłem. O! Git, okej. Lecimy dalej. Musimy patrzeć, czy nie ma innych pułapek, bo nie wiem właśnie, czy to się tylko ogranicza na zwykłe kolce. Dobra, tu mogę chyba skoczyć. Spoko. Jest jakieś zejście, ale czy tutaj nie ma nic ciekawego do zrobienia? Ja jeszcze się rozejrzę dla pewności. Jest jakiś wentyl zablokowany. Chyba nic nie ma. Skakuję. Ło! Dobra. Masakra. Szkoda, że nie można ten. Widzowie, fajne by było, jakby dało się M-ką celować i drugą ręką pod M-ką sobie trzymać latarkę, nie? Albo przyczepić latarkę taśmą do tego. Do M4, to by było spoko.
Patrzę do tego.
<laughs> Ale straszny duch. Prawie się wystraszyłem. A ta mgła jest taka śmieszna pod ukos. Tutaj. Dobra, jest jakieś łóżko. Ja mam przejść przez tą mgłę, tak? Co to jest? Nie wiem, jakieś nawiedzone przedmioty tu są, one latają. Okej. Ło! Dobra, to już było bardziej creepy niż tamten duch, ale to nic. Tu nic nie ma chyba. Jest łazienka. Zwykła. Ze strachem. No i co? Co tu mamy zrobić? Trochę nie ogar... A! Wait. Wiem, co trzeba. Na drzwi wskoczyć. Pewnie.
Pyk. Chyba. Tak, to są kolejne. O, ale wykminione! O, ale wykminione to jest. Dobra, kozacko. Nie sądziłem, że tu będą w ogóle takie rozwiązania. Dobra, lecimy dalej. Na szczęście straszne dźwięki się przestały odtwarzać. Nie idź dalej, bo skończysz jak właściciel domu. O nie. O nie, to jest ten właściciel? O kurde. Zaufaj mi, idź w prawo. Kurde. Szczerze? Szczerze? Nie wiem. Nie wiem, czy mamy mu zaufać. Widzowie, jak wy byście zrobili? Ej, tu zjawy widać w powietrzu. A tu są pajęczyny. No dobra, nie wiem. Pójdziemy w prawo, okej? Pójdziemy w prawo. Ha, ha, ha. O nie. To ja chyba nie chcę dalej iść. Jak ha, ha, ha. Czy idziemy? To jest przepaść? Czy to jest przepaść? To nie jest przepaść. Co to jest? O nie, boję się tu iść. Kurde, to jest przepaść. Tak myślałem. W sensie, nie wiem. Nie miałem powodu, żeby mu nie ufać, nie? Może tak powiem. Ale okej, dobra. Lecimy dalej. Na szczęście to był checkpoincik. No ale patrzcie, bo tutaj nie idź dalej, bo skończysz jak właściciel domu. No tego w sumie też nie posłuchałem, to czemu to miałem posłuchać tak właściwie? Okej, no dobra. Tutaj mamy pajęczynki. Ło! O, to dziwnie wygląda. Co teraz? Czy to jest jakiś labirynt? What the hell? Nie wiem, gdzie iść. Wait, tu nie ma pajęczynek przez chwilę. Czemu ja mam wyłączoną latarkę w ogóle? Czekajcie, gdzie ja mam iść? Tutaj jest koniec. Jakiś róg. Tutaj też jest róg. Nie ogarniam totalnie. I teraz się wróciłem chyba. Czy nie? Jezu, pająki. Nienawidzę. Dobra, jest zejście na dół. Okej. Tu nic nie mamy pod schodami. Zawsze lepiej sprawdzić oczywiście. Dobra, lecimy dalej. Ale opustoszały dom. Masakra. Ej, bo ja nie ogarnąłem, co to jest przyklejone do sufitu, nie? Dobra, co my tu mamy jeszcze? Tutaj sobie zejdźmy. Okej. Skip level. Wow! Skip level jakbym przez krzaki miał przejść. Dobra, to nie skipujemy oczywiście. Próbujemy przejść. Czy tu będzie coś? Co to za dźwięki? What? Okej, tu pewnie na górkę, wiadomo. Co dalej, co dalej? Można prosić o podpowiedź?
Tak.
Czekaj, to ja zapytam.
Powiem ci...
Muszę coś na dole znaleźć, czy tu na górze, gdzie stoję?
Nie, na górze jest.
Na górze coś jest? Dobra. Tylko co?
Tylko co? Jest jakiś worek. Ale te krzaki są podejrzane strasznie, w sensie nie wiem, po co one są. Po tej stronie tak samo. O co tu chodzi? Trzy beczki, worek, lampka. No i co? I coś się cały czas odtwarza, ale co? Co to jest w ogóle? Jakieś... Poczekajmy na ten dźwięk może. Dobra, poddaję się, odpowiedz mi. Znaczy podpowiedz mi.
Podpowiem. Tutaj jest gdzieś ukryte okno, przez które musisz przejść.
No. Ukryte okno. No co ty gadasz, że to jest ukryte okno? Tu chyba. Tylko jak ja mam... Na kucaka? Nie. O! Coś... A może po drugiej stronie? Może na ten worek najpierw? Nie. Kurde, bo budować nie mogę, rozumiem, nie? Nie mogę budować. Jak ja mam wejść na to okienko? A widzę je, dobra, tu jest okno, faktycznie. Tylko jak ja mam na nie wskoczyć, skoro... To chyba trzeba na kucaka, nie? Trzeba na kucaka, czy nie?
Podskocz 3 razy, żebyś ten tak słabiej skakał, już wtedy spróbuj.
Aha! Ja 500 IQ to było. Nie, to nie było opcji w ogóle, widzowie, że ja bym to w ogóle zgadł. Bez podpowiedzi. 500 IQ. Wykorzystanie mechanik Fortnite'owych do 100%. Dobra, jest kolejny trapik, na szczęście zauważyłem. Oj! <laughs> Nie wyszło mi zbejtowanie. Dobra, to chyba W sobie po prostu będę trzymał do bejtowania tego. Okej. Dobra, lecimy dalej. Żadnego trapa. Tu to są drzwi, to sobie je otworzę. Dobra. Kolejne drzwi. Ale tutaj nic nie ma? Okej, powiedzmy, że to pomieszczenie jest stworzone bez sensu. Idź prosto, nie zatrzymuj się. O nie! Dlaczego? Dlaczego? Czemu mam się nie zatrzymywać? Za tobą. Co jest za mną? Czekaj, tu były drzwi różne. Może coś tu będzie. Ach, te pieca ciepła dają. Wait, a tam były jeszcze jedne drzwi z tyłu. A z tymi to co?
Oho! To gdzie ja mam iść teraz? Pójdę tu. O nie, i zleciałem... <laughs> Nie! Przeczytałem kodem Celisu w sklepie i spadłem do pułapki. Ej, to było niemiłe. <laughs> Czekaj. To ja coś ominąłem chyba, tak? Jak nie wiesz, co zrobić, wbijaj do tego pokoju.
Wait. Tu też są pułapki. To jest bez sensu. Tu jest przepaść też z pułapką. A tutaj? Kodem Celisu w sklepie. Po raz kolejny. Ło, tu mnie coś niewidzialnego zabiło. Nie czaję. Dobra, to pójdziemy do tych innych drzwi, okej? Tutaj nie włazimy. Przejdźmy się do pieca w takim razie. Piece cię podają.
Tylko jakie piece? Co to jest? Tu jest piecyk. Piece cię podają. A jednak obrazy, które są w pokoju z piecami. Nice, masz 0 IQ. Co? Nie, ścianę muszę, tak? Aż znajdę okno.
Pominąłeś już ten obraz.
No co ty gadasz? No kurde! Czemu to nie chce wyjść? Ciężko jest ogarnąć, gdzie jest okno, w sensie... No tu te belki widać, ale nie wiem, czy to jest okno. Jest okno, dobra! Coś mi tu zahaczył głową. Dobra, przechodzimy przez stogi siana. Ło, nic nie widzę. Gdzie mam iść? Stąd przyszedłem chyba, tak? Tak. Trzeba coś pewnie w nich znaleźć. Ewentualnie jest gdzieś dziura w suficie.
W suficie, która jest podłogą.
Ale raczej nie. Coś będzie pewnie w którymś stogu. Nie, no nie czaję. Coś tu musi być. Tylko co? A może będzie jakaś przepaść? O! Jest! Jak wchodzisz po schodach, poszukaj drogi. Co? I mnie zabiło. Chodzi o te schody? Tu nie ma schodów. Ta rampa to schody?
Tak, no o to chodzi.
Jak wchodzisz po schodach, poszukaj drogi.
Wait, widzę, co tu jest. Tam są drzwi, ja pierdzielę. A ja mogę tak zdążyć to otworzyć? Dobra, próbujemy to, widzowie. To ja już wiem, o co chodzi. Kurde, to jest 500 IQ ta mapka, dobra. Nie zdążyłem, ale otworzyłem drzwi, to teraz będzie łatwiej. <laughs> Ja pierdzielę. Jakie wykminione. Okej. Mózg mi wybuchnie po tej mapce.
<laughs> Skwiuch, to było.
Kurde, muszę bliżej. Albo nie, od drugiej strony sobie wskoczę, widzowie. Wbijam od drugiej strony. Od tej tutaj. Dobra, jestem. Mamy checkpointa. Tu jest trap. Aha, myślałem, że trap nie działa przez ten daszek. Zostałem strollowany. Ewidentnie. Okej. Dobra, zbejtowane. Tu jest kolejny trap pewnie. To ja tam nie idę. Do tej trawy. Na 100% tam jest trap, bo nic innego tam nie widzę. Także tam nie wchodzę. Tu też jest trap pewnie. Nie? Albo i nie? Skip level. Możesz wejść tylko jak nie będziesz wiedział, co zrobić. To nie, tu są drzwi. To ja wiem, co trzeba zrobić. Trzeba wejść tutaj. Jest jakiś obraz. I za obrazem strzelam jest okienko. 100%. Albo i nie. Tu chyba nie ma. No, tu chyba nie ma. Nie no, jest takie... Jest okienko, tylko... A czemu ja nie mogę tu wskoczyć? Chyba że tutaj inaczej. Patrzcie to! Nie działa. No, to tam mam iść. Ten obraz. Czemu to nie działa, jak chcę tam wskoczyć?
Jest jeszcze trudniejszy skok do wykonania.
Trudniejszy skok do wykonania. No co ty gadasz?
Tak. Ogólnie też dalej nie poszedłeś, no.
No dalej... Aha, że do góry. To nie, to tylko pierwsze wchodzą w grę.
Dobra, jak tego jumpa wykonać? O! Pa, zrobiłem to! Dobra, tylko teraz tutaj się nie wyrypać. Dobra, jest checkpoint. Tędy. Usunęło mi wszystkie bronie. Nie wiem, czy to tak miało być. Dobra, lecimy. Tutaj też pewnie będą... A nie, nie ma drzwi jednak z tyłu. O kurczę, dobra. Coś nowego. Jakaś łazienka. Po prawej mamy skip. Tu też jest okienko. Widzę to. Kurde, głupie lustro. Dawaj. No. A tu też można tak spamować spacją, wskoczę, okej. Bo wcześniej to nie działało, widzowie. Teraz to zadziałało. Dobra. Ło! Dywan się zapadł. Dobra, mamy trapiki. Fuck! Ja mam tam przeskoczyć! W którym miejscu była ta dziura? Chyba w drugiej połowie trapa. Hop. Okej. Nie, to tu była dziś dziura. Dobra, dałem radę. Część druga nastąpi. Jeszcze w tej części nie dowiesz się, co ukrywa rodzina. To tyle, koniec?
Tak, to jest koniec.
Ja pierdzielę, dobra. Ej, fajne! Widzowie, napiszcie, co myśleliście o tej mapce. Według mnie jest spoko, ogólnie fajne. Ja czekam na drugą część i mam nadzieję, że tam będzie więcej takich rozwiązań.
I będziesz chciał przechodzić?
To pokczam. No, zobaczymy jak... Myślę, że tak, myślę, że tak. Także widzowie, piszcie, czy chcecie drugą część, to wtedy Bober zbuduje drugą część. I co? I nagramy drugą część, a ja się z wami żegnam. Dzięki wszystkim za oglądanie, dzięki Bober za stworzenie mapki.
Spoko, spoko.
Tutaj foczka od Bobera i co? Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, trzymajcie się, siemanko.